Cieszymy się bardzo, że jesteśmy na czwartym turnieju sołectw. No i oddaję głos pani dyrektor.
Na stadionie Szkoły Podstawowej w Lelisie, by wspólnie świętować sport, tradycję i lokalną wspólnotę. Dzisiejszy turniej to nie tylko emocjonująca rywalizacja i dobra zabawa, ale przede wszystkim dowód na to, jak silna i zintegrowana potrafi być społeczność wiejska Mazowsza. Zanim przejdziemy do dalszej uroczystości, pozwólcie Państwo, że szczególnie serdecznie powitam naszych znakomitych gości, wójta gminy Lelis, pana Stefana Prusika. Witamy serdecznie. Zastępcę wójta gminy Lelis, panią Annę Dobkowską. Witamy. Radnych gminy Lelis z panem przewodniczącym na czele Pawłem Purbielskim. Witamy serdecznie. Sołtysów, którzy są nieocenionym wsparciem dla lokalnej społeczności.
Ale bardzo serdecznie Państwa witam i poszczególne sołectwa, jak również tą młodą kadrę, którzy dziś, myślę, że po raz kolejny niektórzy wiem, że startują, ale to właśnie będą nasi kontynuatorzy. To będziemy im przekazywać i losy tej gminy, ale również tę w drugą stronę funkcjonowania naszego samorządu, że nie tylko inwestycje, nie tylko praca, nie tylko sesje, komisje, ale również jest druga strona taka bardzo miła, życzliwości, współdziałania, ciepła, ale przede wszystkim dobrze pojętej solidarności pomiędzy poszczególnymi sołectwami, pomiędzy poszczególnymi miejscowościami. Ja bym chciał w tym miejscu, witając Państwa, jednocześnie podkreślić wagę i znaczenie i rolę takich ludzi, którzy gdzieś tam w cieniu po raz kolejny sprawiają, że na tej gminie się dzieje, że jest pewne pozytywne zamieszanie. A to jest kolega Dariusz Mróz, kolega Jerzy Dawid, mimo że kolega Jerzy już nie jest w strukturach naszych gminnych, ale zobaczcie, serduchem jest razem z nami i cieszę się bardzo, że właśnie przy waszym zaangażowaniu, kolego Darku, kolego Jurku i CKBiS-u, i również tu jest z nami obecna też pani Sylwia, która też nie musiała, a jest dzisiaj, tak? Bo nie za pieniądze to dzisiaj już od razu mówię, że robi. Także okazuje się, że jednak jest to ważne. To, co się gdzieś tam nabyło z czasem, po prostu to w ten sposób to działa. Ja będę trzymał za was kciuki, będę nieopodal. Też jestem w Lelisie na innej imprezie, także mi wybaczcie, ale pani Ania, tutaj moja zastępca, będzie też koordynowała tu działania z ramienia Urzędu Gminy, a wam bardzo serdecznie dziękuję za przyjęcie tego wyzwania. I daję słowo, że Te drużyny, które startują, dziś macie u mnie wszyscy pierwsze miejsce.
No, życzę wam Państwu fajnej zabawy, jak najmniej kontuzji, żeby wszyscy dotrwali do końca. Zmęczeni, ale z uśmiechem na twarzy i tak jak pan wójt mówi, wszyscy jesteście zwycięzcy. Dziękuję kolegom Darkowi i Jurkowi i Stanisławowi Szczepankowi, bo to LZS-y też głównie tutaj w tym biorą udział i to oni zawsze się angażują, są na pierwszej linii w każdej chwili, kiedy tylkokolwiek prosimy ich, czy festyn, żeby przeprowadzili konkurencje sportowe, stają na wysokości zadania, poświęcają swój wolny czas i są razem z nami. Panowie, bardzo wam za to dziękuję. Dobrej zabawy życzę, nie przedłużając. Wszystkiego dobrego.
Cokolwiek nie będzie wiedział, prosimy się zwrócić do nas, wytłumaczymy, zademonstrujemy.
Czerwony! Zielony! Zielony! Dobrze, dobrze. Zmieściłeś się, zmieściłeś się. Czerwony! Niebieski! Niebieski! Zielony! Czerwony!
Kolego w czarnym, zapraszam. Jak było przeskok stąd, nogę zawadziłeś o te pole tak samo.
Zielony! Niebieski! Zielony! Czerwony! Niebieski! Zielony! Zielony! Czerwony! Czerwony! Zielony! Niebieski! Tam kolega.
Ostatni.
Niebieski! Czerwony! Zielony! Zielony! Niebieski! Czerwony! Zielony! Zielony! Niebieski! Zielony! Niebieski! Niebieski! Zielony! Czerwony! Czerwony! Zielony! Czerwony!
Nie ściskaj, nie ściskaj, bo będzie gorzej. Nie ściskaj.
Szybko, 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 szybko!
Nie biegaj, tylko idź. Wtedy będzie lepiej. Wolniej w lewo. Leć, leć.
Do buzi, do tego. Normalnie. Do buzi, a potem tak. Dosłownie. Cały kubek będzie. No i potem jeszcze
No rzeczywiście, tak wolno jak... Szybciej, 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 no kroki, raz, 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 raz.
Albo wziąć całe wiadro i wylać.